Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w siedzibie, w siedzibie firmy Profeed. Chcieliśmy po pierwsze bardzo podziękować wszystkim hodowcom oraz sklepom z nami współpracującym za zaufanie. Udało nam się dzisiaj tutaj zorganizować spotkanie, gdzie przybyli do nas zaprzyjaźnieni z nami hodowcy, którzy stosują nasze preparaty. Podzielą się oni tutaj z Państwem swoimi doświadczeniami na swoich hodowlach, wymienią swoje poglądy oraz też przedstawimy tutaj pokrótce nasze nowości oraz preparaty, które w, są również dostępne w naszej ofercie przez już dłuższy czas. Może przedstawię tutaj po kolei hodowców.
Sławomir Tobolski, oddział Koronowo.
Darek Boliński, oddział Bydgoszcz Zachód.
Arkadiusz Kaczmarczyk, oddział Lyski.
Jacek Dyszy, oddział Gliwice Knurów.
Ewelina Osowska-Gardas, pracownik firmy Profeed.
Grelewicz Anna, pracownik firmy Profeed. Jedną z pierwszych nowości, którą chcieliśmy Państwu zaprezentować, jest preparat Contraworm. Jest to preparat na, e, przeciwko robakom obłym. E, tak naprawdę jest rozlewany e, w dwie pojemności, jest to sto mililitrów oraz pięćdziesiąt mililitrów, ponieważ dawkowanie tego preparatu jest bardzo małe, e, od pół mililitra do półtora mililitra. E, stosuje się ten preparat od, e, przez jeden do dwóch dni e, i w razie konieczności należy powtórzyć kurację po upływie jednego tygodnia. Kolejnym preparatem, który chcieliśmy Państwu przedstawić, może nie nowym, aczkolwiek ulepszonym, jest to witamina E, do której dodaliśmy również selen, który doskonale współdziała z witaminą E jako naturalny przeciwutleniacz tłuszczów i chroni dodatkowo komórki przed niszczącym działaniem czynników toksycznych. Tutaj może o tym preparacie więcej by się wypowiedział hodowca pan Arek Kaczmarczyk, który stosuje preparat i ma bardzo dobre wyniki lęgowe.
No, co można powiedzieć? Jest na pewno skuteczny, jest dobry preparat. Yy, posiadam gołębia piętnaście lat, gołąb wiekowy już i wszystkie jajka jak na razie są zalężone, są dobre, także widać, robi to swoje efekty. Także produkt jest na pewno godny polecenia.
No jeszcze o tym produkcie mogę powiedzieć, że witamina E jest w postaci D L-alfa-octan tokoferolu. Proszę Państwa, witamina E jest w tylu formach na świecie sprzedawana, także jako czysty tokoferol służy jako konserwant. Natomiast nie ma żadnej przyswajalności. Największą przyswajalność ma D L-alfa-octan tokoferolu. I to jest naprawdę. Natomiast selen, który jest, także oczyszcza organizm z wolnych rodników. Selen zapobiega białym mięśniom sercowym. Także no, jest to połączenie bardzo ważne, a witaminą E stymuluje się płodność. No, to już od starych czasów wiemy, że witamina E.
Tutaj może z, z naszego towarzystwa najkrócej te środki stosuję, tutaj polecane szczególnie przez Sławka Tobolskiego i czy polecił mi niektóre środki i stosując te środki w zeszłym roku okazało się, że względem płodności gołębi, jajek, okazało się, że te środki powodują, że nie mam takiego, jak u niektórych hodowców słyszę, że są jajka niezalężone, prawie sto procent jajek jest zalężonych i myślę, że to jest też powodem stosowania tych środków.
Chciałam jeszcze tutaj powrócić do naszych e, trzech preparatów, e, które tak naprawdę są preparatami całorocznymi e, do stosowania, utrzymującymi zdrowie gołębi przez cały rok. E, Jest to Acidifer, czyli zakwaszacz, Total Disinfection preparat na grzybicę oraz na oczyszczenie dróg oddechowych e, oraz Knoblauchkraft, czyli preparat e, na kokcydiozę jako naturalna dezynfekcja organizmu.
No, mogę tylko dodać, że najważniejsze w tym wszystkim jest systematyczność stosowania tych wszystkich środków. U mnie stosowane te środki są już od sześciu lat. Co dwa dni jest podawany zakwaszacz czy czosnek, ta Knoblauchkraft razem z dezynfekcją. Najlepszym tego efektem są wyniki badań moich gołębi w laboratorium w Kobie. Wszystkie wyniki są ujemne. Rzęsistka nie ma, kokcydii nie ma, z wymazu nic nie wyhodowano, także to jest najlepszy efekt w stosowaniu tych środków.
Stosuję te preparaty gdzieś od około czterech pięciu lat i prawda jest taka, że tymi preparatami też trzeba umieć grać. Ja stosuję zasadę, że stosuję trzy cztery dni i za tydzień inny preparat. trzy cztery dni i znowu za tydzień inny preparat. Nie tak jak kiedyś robiłem, że codziennie inny preparat, tylko po prostu po seriami, po trzy cztery dni, trzy cztery dni. Oczywiście zakwaszacz to on taki tak jest stosowany co tydzień, nawet jako sam do wody. dwa trzy dni zawsze w tygodniu ten zakwaszacz jest stosowany.
Ja chciałam jeszcze nawiązać do naszego preparatu, który w naszej ofercie jest od zeszłego roku, preparat Elixir, który zawiera w swoim składzie przede wszystkim wyciąg z buraka, z pokrzywy zwyczajnej, pietruszki, chrzanu oraz z bzu czarnego.
Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom hodowców, hodowców, stworzyliśmy ten preparat przede wszystkim po to, żeby hodowcy nie mający czasu na bawienie się w miksowanie tych preparatów, przygotowywanie ich, mieli preparat gotowy już, który mogą zastosować w hodowli, polewając karmę i tak, albo do wody, tak, to już w zależności jak kto woli. Tutaj wiele sygnałów wskazuje na to, że ten preparat naprawdę się sprawdza, przede wszystkim udowodniając wygląd tych gołębi, pokazując wygląd tych gołębi, który po zastosowaniu jest naprawdę bardzo, bardzo ładny.
Jest widać witalność, zdrowotność gołębi potem niesamowita.
Tak, tutaj witalność, zdrowotność, tak. Nie wiem, czy więcej tutaj któryś z hodowców mógłby powiedzieć, bo wszyscy tutaj stosują, tak, pan Arek
Arek, Arek dużo daje.
U mnie jest to stosowane regularnie i gołębie są zdrowe, upierzeni, mają...
dużo.
Gołębie najlepiej o wszystkim mówi zawsze wystawa. Na wystawie zawsze moje gołębie wypadają super i uważam też, że jest dzięki temu produktowi następnym preparatem, który mogę polecić, jest Natural Herbs, stosowany u mnie regularnie. Uważam też doskonałe efekty. Najlepiej to wszystko widać na gołębiach. Hodowcy sami wiedzą, jak gołębie wyglądają. Po podaniu tego też będą widzieć efekty, jak to w ogóle wygląda na gołębniku u hodowców.
Ja tylko chciałam tutaj jeszcze dodać, że jest to preparat, który zawiera w swoim składzie dwadzieścia ekstraktów z ziół i z warzyw. Ma taką konsystencję oleistą, bardzo dobrze się z karmą łączy i jest też bardzo dobrze, bardzo fajnie pobierany przez gołębie, ponieważ jest taki w słodki smaku.
Można go stosować i na karmę, i do wody, jak komu jest wygodnie, jak ktoś woli.
Prawda? Tak.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o kokcydiozę, coraz bardziej się rozwija. Jest to patogen, który występuje bardzo często, nie tylko yy, na ptakach, już teraz nawet na ssakach. Także tutaj bliżej coś, jeśli chodzi o gołębiach, kolega przedstawi.
No, według mnie bardzo skuteczny środek Global Craft czosnek, stosowany razem z totalną dezynfekcją. O dawkowaniu tu więcej może powiedzieć Asia. U mnie akurat jest stosowane dawkowanie tak jak jest. No, preparat jest dawkowany jeden do dwóch mililitrów na litr wody. Jest bardzo wydajny, stosowany razem z dezynfekcją. Robi dobre efekty przy leczeniu kokcydiozy.
Oferta naszej firmy dostępna jest zarówno w sklepach z nami współpracujących oraz na naszej stronie internetowej. Również zapraszam Państwa do polubienia naszej strony facebookowej, gdzie wstawiane są posty, które aktualnie informują o naszych nowościach oraz będą również informować o organizowanych przez nas konkursach, także serdecznie zapraszamy.
Chciałbym serdecznie podziękować za udział hodowcom, wspaniałym ludziom, którzy mają wspaniałe ptaki, a tymi wspaniałymi ptakami są gołębie, które są symbolem miłości, symbolem pokoju, na co trzeba zwrócić także uwagę. Chciałem wszystkim podziękować za przybycie, także wam koledzy, którzy się dosyć daleko jechali. No mam nadzieję, że drogi są dobre, szybko wrócicie. I cóż, życzę dalszych sukcesów yy, w hodowli gołębi, a także sukcesów w życiu prywatnym, dużo zdrowia i obyście nie doznali żadnego, żadnej utraty smaku i żadnego utraty powonienia. Także życzę wszystkim jak najlepszej kondycji w zdrowiu i żeby was omina, omijała przyjemności, omijały przyjemności związane z kowidem.
Ja również tutaj w imieniu firmy chciałam podziękować wszystkim hodowcom oraz sklepom jeszcze raz za zaufanie. Zapraszamy do współpracy i życzymy dobrych lotów.
Dobry lot.
Dobry lot.